No to leci. Dobra, cześć, witajcie, z tej strony Kacper Wierszewski. Dzisiaj nagrywamy wywiad z moim klientem, tutaj Dariuszem Olkowskim, który zgłosił się do mnie dosłownie z miesiąc temu, aby pozyskać więcej klientów na treningi personalne. Udało nam się na ten moment pozyskać ilu klientów?
10.
10 już? <laughs> Naprawdę?
10. Wczoraj jeszcze dwójka nowych klientów.
<laughs> Okej. Kurde, to nawet nie wiedziałem. No tutaj Darek jest...
No wiesz co, późno skończyłem, już nie miałem nawet siły pisać do ciebie. <laughs>
<laughs> Okej, spoko. No Darek tutaj ostatnio trochę więcej pracy ma, więc zabiegany już się tak nie chwali jak na samym początku. Czyli na ten moment jaki wynik mamy finansowy ze współpracy?
Wiesz co, powiem ci tak, w tej chwili takiej namacalnej gotówki to mam 3800, ale w przyszłym tygodniu właśnie klienci przynoszą właśnie pieniądze za pakiety. W przyszłym tygodniu jeszcze 6200 wpłynie, więc można powiedzieć, że łącznie 10 tysięcy zarobiłem.
Okej, dobra, no to w sumie spoko sumka jak na sam początek, że tak powiem, takiej współpracy. No dobra, no to przedstaw się, Darek, powiedz, czym się zajmujesz, od jak dawna, jak to wygląda u Ciebie generalnie, możesz trochę szerzej o sobie opowiedzieć, no i potem zaczniemy już opowiadać, jak wyglądała nasza współpraca.
Spoko. A więc tak, jestem trenerem oczywiście, pracuję jako trener od 5 lat. Wcześniej pracowałem jako przedstawiciel handlowy, także w ogóle nie byłem związany powiedzmy z branżą trenerską. Tak samo kierunek, nie kończyłem jakiegoś AWF-u, fizjoterapii czy coś, tylko po prostu skończyłem ekonomię. Więc <laughs> powiedzmy, że to doświadczenie w sprzedaży mi pomogło w późniejszej pracy. A dlaczego zostałem trenerem? Chciałem wystartować w zawodach jakichś sylwetkowych, tak żeby sobie coś tam udowodnić i tak dla własnej po prostu czystej przyjemności, fanaberii. No i powiedzmy, że z czasem przyszły sukcesy. Zdobyłem Mistrzostwo Europy w kulturystyce i podwójne Mistrzostwo Polski i pomyślałem, że może fajnie by to połączyć, więc przebranżowiłem się i zostałem trenerem personalnym.
Okej, z tego co pamiętam, od 6 lat już jesteś trenerem, nie?
Tak, dokładnie, dokładnie.
Dobra, spoko. I zgłosiłeś się do mnie, bo wcześniej jakby ci klienci do ciebie przychodzili z tego, co mówiłeś, też sobie puszczałeś, że tak powiem, sam reklamę i to fajnie funkcjonowało, ale ostatnio coś, że tak powiem, już przestało działać i po prostu potrzebowałeś większej ilości klientów na treningi personalne.
Mhm.
Dobrze mówię?
Tak, dokładnie. Tak jak mówisz, czyli wcześniej puszczałem sam posty sponsorowane, reklamy i fajnie to działało, klienci się do mnie zgłaszali, ale teraz i Jakiś czas temu zmieniałem siłownię, na której pracuję, więc część klientów została na tamtej siłowni, bo miała długoterminowe umowy podpisane i przeszła ze mną tylko część, więc potrzebowałem znowu nowych klientów. Zacząłem wrzucać, tak jak wcześniej wrzucałem te posty sponsorowane, ale już tak nie działały i zaczynałem przepalać budżet i zrozumiałem, że ten Facebook to już tak jak wcześniej działał bardzo na początku intuicyjnie, że można było sobie tam wszystko samemu ustawić i to działało, to teraz się stał właśnie bardziej narzędziem i jak nie jesteśmy, że tak powiem, bardziej w tym obcykani, to po prostu przepalamy ten budżet i nic nam to nie daje, więc potrzebowałem pomocy.
Jasne, spoko. No i też w sumie oprócz samego, tak jakby wiesz, reklamy, nie, którą ustawiliśmy, która w sumie dotarła na ten moment tylko do 22 osób, nie, co generalnie w tak świecie marketingu zwykle jest tak, że tych osób jest bardzo dużo, które się zgłaszają. U nas jest tych osób no, bardzo mało, jak w porównaniu do innych klientów, że tak powiem, ale są to osoby bardzo konkretne i na 22 leady pozyskałeś 10 klientów, więc no to jest bardzo, wiesz, taki wysoka skuteczność, nie?
Dokładnie. Tak, wiesz co, nawet powiem Ci więcej, bo mam jeszcze ustawione konsultacje, dwie konsultacje i już po rozmowach telefonicznych z tymi dwoma osobami wiem, że to będą nowi klienci, bo jedna osoba to po prostu wróci po urlopie i kiedyś miała trenera, ma plan treningowy i chce po prostu poprawić tą technikę tym planem, a druga osoba to jest osoba, która po prostu szuka trenera w Warszawie, bo ona trochę mieszka w Białymstoku, trochę w Warszawie, w Białymstoku ma trenera, ale chce jeszcze dodatkowo trenować w Warszawie, bo tutaj pracuje.
Aha.
Więc tak naprawdę to są takie pewniaki, że tak powiem. Można powiedzieć, że nawet 12 klientów za chwilę będzie.
<laughs>
Z 22 leadów, także to jest no dobry wynik.
No bardzo dobry wynik, powiem Ci, że w ogóle najlepszy spośród wszystkich tutaj moich klientów, nie? I myślę, że jakby fakt, że właśnie bardzo dobrze się czujesz w tej sprzedaży, wcześniej byłeś przedstawicielem handlowym, bardzo Ci mocno pomogło. No i też, że jakby potrafisz tak, wiesz, fajnie po ludzku podejść do osoby i zbudować tą relację. Tak samo jak tam wcześniej gadaliśmy, to Ty mówiłeś, że półtorej godziny poświęcasz na ten pierwszy trening i bardzo dużo, że tak powiem, analizujesz tej pierwszej osobie, robisz pełny wywiad, budujesz tą relację i dopiero na samym końcu tak naprawdę, kiedy przedstawiasz ten cennik, no to te osoby, które z tobą, że tak powiem, trenują, no to mają takie, dobra, i tak to biorę, nie? <laughs> Więc fajnie to działa.
Mhm. No dokładnie tak jak mówisz, że powiedzmy poświęcam te godzina 15, półtorej godziny łącznie na daną osobę i już zaczynam od rozmowy telefonicznej, tak naprawdę już nawiązywać te relacje i podczas treningu, i podczas później kontaktów, wiadomości SMS, że przypomnienia o treningu, że będę czekał na daną osobę, żeby mnie szybko znalazła. To już tak ta relacja już jest na takim poziomie, że jak już przedstawiam faktycznie ten cennik, no to ja już nie sprzedaję. Ja już nie sprzedaję, bo tak naprawdę chyba największy sukces tkwi w tym, że ja nie sprzedaję.
Ci klienci <laughs> sami kupują, nie?
I tyle, działa.
Sami chcą kupić.
Dokładnie, dokładnie tak.
No ale właśnie tutaj fajnie wspomniałeś o tym, że prowadzisz klienta tak jakby za rękę od samego początku, kiedy ktoś się zgłosi do ciebie z reklamy, to tak naprawdę cały czas ta osoba czuje, że ty go prowadzisz, pokazujesz mu, co krok po kroku musi zrobić, że ty cały czas tak jakby dbasz o niego, pielęgnujesz tą relację.
Mhm.
No i dzięki temu jakby mimo, że jest no dość mało tych osób, które się zgłosiły, to ty potrafisz przekuć te mało osób po prostu w sprzedaży, nie? To co najważniejsze, więc to tutaj to jest mega fajne i chociażby wiesz, jak wysyłałeś mi te rozmowy telefoniczne, to ja od razu po tych rozmowach widziałem, że jakby wiesz, to będzie po prostu dobry wynik tutaj, bo szczerze mówiąc, jak tak analizuję rozmowy innych trenerów, no to u ciebie to wygląda zdecydowanie najlepiej, nie?
Mhm. Mhm.
Widać, że po prostu masz ten luz w ogóle w rozmowie z klientem i jakby nie zastanawiasz się zbyt długo, gdzieś tam nie denerwujesz się, potrafisz słuchać klienta, to jest w ogóle u ciebie najlepsze, nie?
Mhm.
Że ty słuchasz klienta i potem tak naprawdę, kiedy on potrzebuje odpowiedzi na jakieś pytanie, czy po prostu kontynuować rozmowę, ty dopiero się wtedy odzywasz, a zauważam, że wielu trenerów właśnie jakoś tak za bardzo chce sprzedać, za bardzo chce się pokazać, że mają jakieś tam umiejętności i tak dalej, i potem wiesz, <laughs> klienci wyczuwają, że oni chcą im sprzedać, nie? A u ciebie to tak bardzo naturalnie przebiega, nie?
Dokładnie, dokładnie tak jak mówisz. Wiesz co, to wynika z tego, bo tak naprawdę jeśli chodzi o, wiesz, rozmowy telefonicznej, to napisałem sobie cały skrypt rozmowy według twoich wskazówek.
Mhm.
I teraz powiem taką ciekawostkę. Ja uwielbiam rozmowę face to face na żywo, świetnie się w tym czuję. Nienawidzę rozmawiać przez telefon, nienawidzę po prostu. Więc to, że te rozmowy tak dobrze wychodziły, to jest właśnie zasługa twoich tak naprawdę wskazówek, jak tą rozmowę przeprowadzić. To, że sobie napisałem skrypt tej rozmowy, tylko nie czytam powiedzmy tak jak maszyna, tylko staram się dostosowywać rozmowę działam powiedzmy według schematu, ale nie słowo w słowo. I kolejna rzecz to właśnie też wskazówka, którą mi poleciłeś, czyli nagrywanie rozmów. Bo już po pierwszej rozmowie, którą przeprowadziłem i odsłuchałem sobie, już wiedziałem, co robię źle. Już wiedziałem, co robię źle i co muszę zrobić, żeby je poprawić.
Mhm. No to też jest mega fajne właśnie, że oprócz tego, że wiesz, ja przesłuchałem te twoje rozmowy, zobaczyłem jak to wygląda, to ty też sam miałeś tak jakby dla siebie wizję i chyba powiem ci, bo ja tam wiadomo też nie słuchałem tych wszystkich rozmów, bo tam chyba z 15 mi <laughs> wysłałeś, ja przesłuchałem chyba ze 3, ale chyba już te 3, które przesłuchałem, to były takie właśnie późniejsze rozmowy, które już po prostu dobrze, dobrze ci wychodziły, nie?
Mhm, no tak.
I tam było słychać, że to jest 100% natura, 100% tak jakby zaplanowany proces rozmowy, przeprowadzenie klienta krok po kroku, aż do zaplanowania tego pierwszego treningu, nie?
Dokładnie, dokładnie.
Więc spoko. Dobra, Darek, no to w sumie no, dawaj.
Dokładnie tak. Wiesz, mimo... Okej. Chciałem jeszcze nadmienić to, co właśnie powiedziałeś, że tak jakby prowadzę krok po kroku, czyli stosowałem się do twoich wskazówek, że też klientowi później wysłałem SMS-a z potwierdzeniem treningu, jak dotrzeć na siłownię, co ma wziąć ze sobą i żeby krótko odpisał tam ok, będę, czy ok, nie będę, bo coś tam. I tak samo na przykład pisałem, że będę czekał przed siłownią ubrany tak i tak, żeby klient się nie stresował. Że to jest takie troszeczkę za rączkę wodzenie, no ale tak trzeba po prostu, bo klient jest pierwszy raz zdezorientowany, nowe miejsce, nowa osoba, nie wie, co w ogóle będzie na tym treningu. Także wiesz, to on się stresuje, a nie my. Jeśli my się stresujemy, to tak naprawdę to dopiero jak on się stresuje.
Mhm. Tak, i ten twój stres, że tak powiem, od razu też przychodzi poniekąd na klienta, nie? <laughs>
Dokładnie tak, dokładnie tak.
No, ale powiem Ci, że właśnie to jest mega fajne, że bardzo mocno zwróciłeś uwagę na ten cały proces, który Ci przekazałem w szkoleniu, że stosowałeś się do tego jeden do jednego i jakby są z tego fajne efekty, nie? Że właśnie ten klient czuł cały czas, że Ty go prowadzisz za rękę i że on kiedy przyjdzie na ten trening, to tak samo będzie to dobrze wyglądało, jak wyglądało to dobrze na rozmowie telefonicznej, jak wygląda to przed treningiem i tak samo zarówno ta współpraca też będzie tak profesjonalnie, krok po kroku, zadbasz o klienta i będzie fajnie. No dobra, Darek, to w takim razie pytanko, czy chciałbyś jeszcze coś do tego procesu sprzedaży, obsługi klienta dodać, bo myślę, że tutaj to jest taki najważniejszy element, który u nas po prostu dał takie fajne wyniki, nie?
Mhm. Kurczę, wiesz co, tak naprawdę to tak jak później w naszych rozmowach już doszliśmy na taki pomysł, wpadliśmy, że po każdej rozmowie wysłałem jeszcze SMS-a, oczywiście uprzedzając tę osobę wcześniej, że słuchaj, jeszcze wyślę ci SMS-a z linkiem do fanpage'a, mojego fanpage'a na Facebooku i żeby ta osoba sprawdziła sobie rekomendacje moich klientów. I te rekomendacje, które były napisane po prostu przez moich klientów, one też dużo robiły, bo te osoby wchodziły w ten link, klikały i czytały i jak miałem taki odbiór, czyli pytałem się właśnie, czy czytały, czy coś, to właśnie mówił tak, że czytały i to też ich dodatkowo przekonało. Bo to też jest opinia osób trzecich, że innym też się fajnie współpracuje ze mną i fajnie się trenuje.
Mhm. No tak, tak. I wiesz, kiedy te osoby dostałyby na przykład potem, bo wiadomo też Facebook jest takim inteligentnym narzędziem, że jak ktoś na przykład wypełni twój formularz, zainteresuje się treningami personalnymi, to od razu Facebook wyłapuje i podsyła reklamę innych trenerów, nie?
Mhm.
Ale jak ty dobrze przeprowadzisz ten proces zbudowania relacji z klientem, ten klient zobaczy właśnie te opinie, no to tak naprawdę już potem te wszystkie inne reklamy ignoruje, a zauważyłem, że właśnie to mocno zabija skuteczność kampanii, kiedy ten pierwszy kontakt, pierwsze wrażenie no nie jest na odpowiednim poziomie, nie?
Mhm.
Więc to też była bardzo fajna sprawa, którą wdrożyliśmy, ale myślę, że też oprócz tego bardzo dobrą sprawą było to, że sprecyzowaliśmy swojego klienta, nie?
Mhm.
To było bardzo mocne zawężenie konkretnej grupy docelowej i ci ludzie wiedzieli, że to jest specjalnie dla nich.
A owszem, tak.
I tak samo jak wchodzili na fanpage, to od razu na samej górze na twoim fanpage'u była informacja, że to jest dla tej i dla tej osoby, nie?
Mhm.
<laughs>
Tak. To też właśnie usprawniliśmy, że troszeczkę zmieniłem wygląd mojego fanpage'a i profili na Instagramie, że od razu był sprofilowany pod danego klienta, czyli właśnie od razu informacja, kim jestem, z jakimi osobami pracuję i zupełnie powiedzmy też inne materiały wrzucałem, czyli też pod dany typ klienta, czyli pod dany profil klienta. Czyli ustaliśmy, tak jak wcześniej ustaliliśmy na początku tą grupę targetową naszą i pod to się dostosowywaliśmy.
Mhm. Tak, dokładnie. No i wiesz, teoretycznie może ktoś teraz powiedzieć, ale chłopaki, <laughs> jak to konkretny klient, przecież jakby Darek na pewno już ma tyle lat doświadczenia, że jest w stanie wszystkim pomagać, wszystkich obsługiwać i tak dalej, ale to nie o to chodzi, nie? To chodzi o to, żeby się czymś wyróżnić, żeby ten klient czuł, że po prostu ty współpracujesz z taką i z taką grupą osób, no i dzięki temu też takie wyniki, myślę, że wysokie udało się tak jakby zrobić, ponieważ te osoby oprócz tego, że widziały, że masz rekomendacje, współpracujesz faktycznie z takimi osobami, to dodatkowo tak jakby język, który stosowałeś na fanpage'u, był skierowany też pod konkretny typ klienta i te osoby, które wchodziły, czytały to wszystko, no to czytały i jakby czuły, że to jest coś dla nich, nie? Że to jest akurat tu i teraz muszą z tego skorzystać, bo to jest coś takiego fajnego dla nich, z czego mogą tak jakby, no znaczy mogą uzyskać właśnie tą swoją lepszą sylwetkę, lepsze samopoczucie, zmieścić się w stare ciuchy, tak jak to tam pisaliśmy, więc to też moim zdaniem była taka bardzo ważna rzecz, że sprecyzowaliśmy bardzo mocno tego klienta docelowego.
Mhm, dokładnie tak, dokładnie tak. I jeszcze jedna rzecz dodam, tak jak mówisz, raz, że jak na przykład uderzamy do konkretnego klienta, to też jeszcze jest ważna rzecz. Wtedy to my decydujemy, z kim chcemy współpracować po prostu. I to jest też nasz komfort, że klient może być taki, z jakimi osobami po prostu lubimy współpracować. Nie musimy ze wszystkimi.
Tak, dokładnie. To też jest mega fajne, bo wtedy wiesz, idziesz do pracy i nie czujesz, że pracujesz, nie? Tak jak tam sobie wyznaczyłeś tą swoją wizję końca też na samym początku, że chcesz tam pracować 100 godzin miesięcznie, czyli tam 5 godzin dziennie i weekendy mieć wolne, no to myślę, że to jest spoko, ale też spoko jest, że wyznaczam sobie, że ta praca mi ma sprawiać przyjemność, współpracuję z osobami, które jakby też są zgodne, że tak powiem, z moimi wartościami i tak dalej i jakby dzięki temu to wszystko jest takie spójne z tobą i podąża właśnie za tą twoją wizją końca, jakbyś chciał, żeby wyglądało twoje życie, twoja praca i tak dalej, nie? Więc to jest mega spoko. No dobra, Darek, myślę, że ten jakby moment już mamy omówiony. Czyli podsumowując, twoim zdaniem jakie trzy najważniejsze rzeczy dla trenerów, tak jakby, którzy chcą sobie właśnie działać na takiej zasadzie reklamy w social media, są najważniejsze, żeby odnieść sukces?
Co, po pierwsze możemy skupić się, jeśli na przykład, jeśli delegujemy powiedzmy komuś powierzenie tej reklamy, tego marketingu, to możemy się skupić na rzeczach ważnych. Czyli właśnie skupiamy się na tym marketingu zamiast na tak zwanych pierdołach, czyli robimy setki szkoleń, wrzucamy jakieś posty, darmowe treści, pierdyliard postów, dzielimy się tą wiedzą, super, tylko później nie mamy z tego w ogóle żadnego zysku, więc skupiamy się na rzeczach mało istotnych, a nie skupiamy się na tak podstawach, które przyniesie nam zysk, przyniesie nam dochód.
Mhm. Okej, czyli podsumowując, chodzi Ci o to, że Ty raz, że się skupiłeś na najważniejszych rzeczach, czyli na pozyskiwaniu klientów i na obsłudze klientów, czyli na tym, co Ci przynosi pieniądze. Odrzuciłeś na przykład wykonywanie kolejnych kursów, szkoleń co chwilę, inwestowanie w to kupy pieniędzy, wrzucania codziennie nowej relacji z siłowni, wrzucania codziennie nowych postów.
Mhm.
To jest jedna sprawa. A druga też moim zdaniem fajna sprawa, że jakby dałeś mi proces pozyskiwania klientów, dałeś mi ogólnie tak jakby poprowadzić się za rękę, żebym ja ci pokazał krok po kroku, co trzeba zrobić, w jaki sposób i dzięki temu mogłeś się skupić w 100% na budowaniu relacji z klientem i na sprzedaży.
Mhm. Mhm.
I dzięki temu, jak tak naprawdę się skupiłeś na jednej rzeczy przez ten cały okres, no to dało to też odpowiednie rezultaty. A jak ktoś, wiesz, chce się skupić na 5 różnych rzeczach naraz, no <laughs> to się nie da niestety, nie?
Dokładnie tak. Nawet powiem więcej, wiesz, przez to, że właśnie nie musiałem się jeszcze poświęcać czasu na działania marketingowe, czyli wiesz, naukę tego wszystkiego, na wrzucaniu reklam, monitorowaniu tego, to dzięki temu miałem czas na skupienie się właśnie na rozmowach telefonicznych, czyli wykonywaniu telefonów do tych osób, które też sporo czasu zajmują, bo nie w każdych godzinach osoby mogą rozmawiać, na przeprowadzeniu odpowiednich konsultacji, no i na normalnych treningach. I powiem szczerze, że te trzy rzeczy już mi tyle czasu zabierały, że nie miałbym czasu w ogóle na poświęcanie czasu na działania marketingowe.
Tak, dokładnie, ale też jakby wiesz, nie samą pracą człowiek żyje i <laughs> wiesz,
Nie, no jasne, jeszcze oczywiście prywatne sprawy, to jest inny temat, nie?
tak, no, <laughs> więc wiesz, jakbyś na przykład robił sobie te konsultacje, marketing, znaczy konsultacje, treningi i tak dalej na tygodniu, gdzieś tam weekendami byś ustawiał reklamy, wrzucał posty, tworzył treści, no to nie miałbyś, wiesz, tego życia prywatnego, że tak powiem, a tak to na tygodniu pracowałeś na 100%, a potem <laughs> weekendzik można było polecieć w balet, nie, że tak powiem.
Mhm.
<laughs>
Dokładnie. Tak jak wcześniej mówiłeś, nie, że pracujemy na 100% i odpoczywamy na 100%.
Tak, dokładnie.
<laughs>
<laughs> No, więc to jest spoko. Dobra, czyli mamy jedną rzecz, czyli skupienie się na najważniejszych rzeczach i na jak najmniejszej ilości rzeczy. Druga rzecz, która myślisz, że jakby jest najważniejsza w tym całym procesie?
Wiesz co, wydaje mi się, że chyba nastawienie, czyli po pierwsze otwarty umysł na pomysły, które też ty mi, wiesz, zaproponowałeś. Wiadomo, że każdy ma jakieś tam swoje metody i powiedzmy, że nie musi się, no uważa, że okej, to nie działa, więc ja nie będę tego robił. Ja nie zastanawiałem się, czy to zadziała, czy nie, tylko okej, dobra, przetestuję to, jak zadziała, to w porządku, jak nie, to trudno, nie? Także właśnie to, czyli nie negowanie pomysłów, tego już się dużo wcześniej nauczyłem. No i oczywiście nastawienie, czyli ta wiara w działanie i zamiast właśnie działanie zamiast perfekcji, czyli zamiast przygotowywaniu się do tego, ulepszaniu i żeby dopieszczaniu, żeby to wszystko było idealne, to marnujemy czas na ulepszaniu tego, a jeszcze nie wykonujemy tego pierwszego roku działania. Więc to jest najważniejsze, działanie zamiast perfekcji.
Tak, wiem, o co chodzi. Czyli na przykład jakbyś, wiesz, spędził cały dzień na przygotowywaniu idealnego skryptu, a nie wykonałbyś ani jednej rozmowy telefonicznej, nie? <laughs> A ty to zrobiłeś w taki sposób, że zrobiłeś mniej więcej sobie skrypt, potem wykonałeś rozmowę telefoniczną, zrobiłeś działanie, potem przeanalizowałeś tą rozmowę, którą sobie nagrałeś i dopiero potem wprowadzałeś zmiany, nie?
Dokładnie tak, dokładnie tak. Mhm, mhm.
Czyli dopiero w momencie, kiedy wykonałeś konkretne działanie, to myślałeś, co można ulepszyć, a wiele osób zaczyna od tego, że chcą perfekcyjnie zacząć, nie robią żadnego kroku i dopiero za jakiś czas dopiero ruszają i dopiero tak, <laughs> albo wcale, dokładnie.
Albo wcale.
<laughs>
Zazwyczaj jest to drugie właśnie, albo wcale.
No więc tak, to jest, myślę, że bardzo ważne, żeby mieć to odpowiednie nastawienie i powiem Ci, że właśnie zauważyłem, że tacy trenerzy, którzy przychodzą do mnie i słuchają się krok po kroku tego, co jakby ja im proponuję, robią jeden do jeden to, co proponuję, czyli żeby znaleźć tego swojego klienta, żeby stworzyć sobie profile w social media, tak żeby trafiały do tego klienta, żeby poświęcić więcej czasu na budowanie relacji z klientem, bo nie wiem, czy wiesz, ale wielu trenerów, pewnie wiesz, bo znasz tą branżę bardzo dobrze, wielu trenerów myśli, że takie zbudowanie relacji z klientem to jest strata czasu, nie?
Mhm. Mhm.
<laughs> Wychodzą z takiej pozycji, że to jest strata czasu i że oni nie chcą poświęcać czasu, wolą się zająć sprzedawaniem. <laughs>
Tak, dokładnie. I powiem Ci, że to jest błąd i to jest bardzo częste w naszej branży. Powiem Ci na przykładzie, taka anegdota.
No.
Byłem kiedyś w takim zrzeszeniu trenerów i mieliśmy takie spotkanie, jest około 30 trenerów w sali i pada pytanie, ilu z Was ma świetne relacje ze wszystkimi klientami, ze wszystkimi? I tylko 3 osoby podniosły rękę, w tym ja. Na 30 osób, tylko 3 osoby podniosły rękę, że ma dobre relacje ze wszystkimi klientami. Czyli tak naprawdę 10%. I to jest błąd.
Tak. I to byli tacy trenerzy już bardziej zaawansowani, czy też takie osoby początkujące?
Zaawansowani.
No, no.
Bardziej zaawansowani z doświadczeniem, czyli już nauczyli się, że tak, że to jest bardzo ważne.
Okej. No to
Zresztą relacje w każdym biznesie są najważniejsze.
tak, no dokładnie. Więc to myślę, że to też jakby, że właśnie wykonywałeś te działania, które konkretnie ci zaplanowałem i wiesz, zauważyłem, że dużo osób właśnie tak niby z kimś zaczyna współpracę, ale gdzieś tam samemu zaczyna sobie kombinować, wymyślać jakieś pomysły i tak dalej.
Tak.
No i tak naprawdę oprócz tego, że współpracuje z osobą, to też sobie sam prowadzi to wszystko i sobie zawalają niepotrzebnie głowę i potem mają tyle pomysłów, że właśnie tego działania nie wykonują, tylko zaczynają myśleć non-stop, nie? A tutaj właśnie tak jak jeszcze raz powtórzę, że to było bardzo, bardzo moim zdaniem ważne, że ty po prostu wdrażałeś wszystko to, co ci tam rzucałem do po prostu ogarnięcia i dzięki temu też były efekty.
Mhm.
Dobra, mamy drugą rzecz, czyli nastawienie, wiara w siebie.
Mhm.
Trzecia rzecz, która myślisz, że jest najważniejsza w tym całym procesie.
Kurczę, wiesz co? <laughs> Nie mam ten. Szczerze mówiąc, to nie mam. To chyba to, co wcześniej mówiliśmy, że skupienie się na tych ważnych rzeczach, zamiast poświęcaniu czasu na pierdoły. Czyli nastawienie, skupienie się na ważnych rzeczach zamiast pierdół, no i działanie, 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 podjęcie tej decyzji i działanie. Bo bez działania tak naprawdę, bo też musiałem w to włożyć trochę pracy, swojego czasu i zaangażowania, umawianie właśnie przez rozmowy telefoniczne, konsultacji, później przekładanie tych treningów.
Tak.
Bardzo często było to przekładanie, czyli nie od razu nie nastawiamy się na negatywnie, tylko okej, dobra, to jest normalna sprawa, przełożymy na inny termin, spoko. To też wymaga po prostu dużo czasu, zaangażowania i też reorganizacji czasu pracy.
Tak, tak. Wiesz co, właśnie tutaj mi się pojawiła taka trzecia rzecz, nie?
Mhm.
Zauważyłem, że generalnie właśnie dużo trenerów jest mało cierpliwych i szybko się irytują, nie?
Mhm.
I na przykład w momencie, kiedy byśmy na przykład współpracowali te, nie wiem, pierwszy tydzień, pierwsze 2 tygodnie jeszcze nie było sprzedaży.
Mhm, mhm.
Pamiętam chyba, że dopiero po drugim tygodniu, że tak powiem, współpracy była pierwsza sprzedaż.
Tak.
I gdybyś ty, wiesz, podszedł do tego, że nie no Kacper, kurczę, coś powiem ci, że dawaj, dawaj te pieniądze, bo w sumie jestem niezadowolony, ludzie za chwilę odwołują treningi, tutaj w ogóle nie szanują mojego czasu i tak dalej, no to byś nie osiągnął takich wyników, nie? A dzięki temu, że byłeś cierpliwy, że wykonywałeś właśnie to działanie, nie podchodziłeś do tego emocjonalnie, uznajesz, że to jest po prostu normalna sprawa, bo ci ludzie no faktycznie mają po prostu jakieś tam obowiązki, tym bardziej, że to są już takie kobiety, które gdzieś tam mają dzieci, czy to młodsze, czy starsze, więc wiadomo jak to jest. No ale dzięki temu właśnie, że byłeś cierpliwy, to tak naprawdę po tym drugim tygodniu, w przeciągu 2 tygodni pozyskałeś tam 10, a pewnie niedługo 12 klientów, nie? Więc moim zdaniem to też jest częsty taki przypadek, zauważyłem u trenerów, że nie myślą długoterminowo o danej rzeczy i jeśli nie generują pieniędzy w danym momencie, to się szybko zniechęcają, podchodzą bardzo emocjonalnie, chcą za wszelką cenę na przykład wcisnąć wtedy klientowi, no i wiadomo jak to się kończy, nie?
Mhm. Dokładnie, dokładnie. Czyli to, krótko mówiąc, taka konsekwencja i wiara w to, że to będzie działało. Zresztą, tak jak rozmawialiśmy wcześniej, no, miałem świadomość tego, że to nie od razu zacznie działać i faktycznie dopiero w tej drugiej części miesiąca już tak wpadało non-stop, ale <laughs> co byłem szczerze mówiąc tak pozytywnie zaskoczony, że jak puściliśmy właśnie, poszła ta kampania, to pierwszego dnia kampanii, to znaczy następnego dnia kampanii, od razu rano miałem pierwszego leada. <laughs> Budzę się, a tam już pierwszy lead.
Okej.
Myślę, kurde, serio? <laughs> Naprawdę tak szybko?
<laughs>
<laughs>
No to jest spoko właśnie, że te jakby efekty są od razu, nie? Bo dużo osób, którzy właśnie tak jak mówiłeś tam wcześniej, wrzucają za chwilę posty, wrzucają jakieś relacje i tak dalej, to żeby pozyskać tego leada, tego klienta, to muszą na przykład przez cały miesiąc wrzucać regularnie treści, żeby ktoś się tym zainteresował. A wrzucając kampanię reklamową, która jest skierowana do konkretnego klienta, też my kierujemy tę kampanię reklamową do osób, które jakby chcą tu i teraz zacząć działanie, to nie są osoby, które gdzieś tam za jakiś czas chcą podjąć współpracę z trenerem, no to tak jakby mamy efekty już od pierwszego dnia, tak jak zauważyłeś, nie?
Mhm.
Nie musimy czekać miesiąca, 2 miesięcy, 3 miesięcy, tylko tak naprawdę od razu dostajesz kontakty, możesz się kontaktować, możesz umawiać treningi, możesz sprzedawać, więc to też moim zdaniem jest bardzo fajna opcja. No dobra, Darek, to chyba mamy to. Jeszcze tak słowem końcowym, czy chciałbyś coś dodać do tej swojej wypowiedzi? W sumie bardzo wartościowy wywiad moim zdaniem dla wielu trenerów, może takim młodszym trenerom, którzy jeszcze nie mają takiego doświadczenia jak ty, którzy nie są tak dobrzy w sprzedaży, którzy nie mają tak dobrego podejścia mindsetowego. No, bardzo dużo moim zdaniem po prostu da ten wywiad. No i pytanko, czy masz właśnie jeszcze coś na koniec do dodania?
Znaczy też taka moja rada ode mnie to właśnie podejmowanie więcej działań zamiast planowaniu tego wszystkiego i dążeniu do perfekcji, bo tak naprawdę większość pomysłów zabija nasze udoskonalanie tego w głowie, że jak wpadamy na jakiś pomysł, zaczynamy już to w głowie udoskonalać, to już zabijamy ten pomysł, zanim podejmiemy pierwszy krok, a najlepiej jest po prostu zrobić ten pierwszy krok i później udoskonalać to w trakcie procesu, tak jak było z tym skryptem rozmów telefonicznych. Ja też to robiłem w ten sposób, że tak jak mówisz, wprowadzałem zmiany na bieżąco, jak śledziłem te swoje rozmowy i patrzyłem, co działa, co nie działa, a także po prostu jak coś na przykład mówię, przedstawiam, to ja się czuję w tym dobrze. Jak na przykład nie czułem się dobrze z tym danym zdaniem, to je zmieniałem, bo wiesz, no mówiłem ci, nie lubię rozmawiać przez telefon. <laughs> Więc tak, że postawienie na działania zamiast dążenia do perfekcji.
Okej, no myślę, że to jest właśnie taka jedna z najważniejszych właśnie tutaj cech takich osób, które gdzieś tam są już wyżej, są już bardziej doświadczone, przeszły już te pierwsze etapy, że tak powiem, rozwoju swojej kariery, że już po prostu mają świadomość, że myśleniem no nic nie zdziałają, nie? Że trzeba działać i udoskonalać to w trakcie. No dobra, Daro, no to dzięki w takim razie za wywiad. <laughs> Jeszcze mam nadzieję, że tych dwóch klientów wpadnie, to będzie naprawdę bardzo dobry wynik. No i co? Jeśli jesteś trenerem personalnym, który też chce się rozwijać tak jak Darek, tak też chcecie jakby mieć taki fajny proces sprzedażowy, pozyskiwać klientów takich, z którymi chcecie współpracować, no to zapraszam Was na krótką taką konsultację, na której powiem Wam więcej na temat tego, jak mogę Wam pomóc. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia w kolejnych wywiadach. Siemano.
Dzięki, na razie.